Dziadka.
Pewnie.
Dziadka najpierw tutaj, o, dziadek siedzi. O, dobrze, mamy dziadka.
O, teraz się odbiło.
Idziemy do babci. Super babci i małego brzdąca, o.
Co tata znowu z kamerą tutaj?
No, cześć, uśmiechnij się.
Tak?
Kici, kici, kici. Kotki małe, żuczki. Tak, mały mistrzu. Misiaczek, no.
Pojedziesz dzisiaj.
Ajajajajajaj.
Pojedziesz sobie w drogę.
Pojedziesz od ojca, no.
O, a ojciec przyjedzie zaraz.
Przyjedzie zaraz, no. Tak by nie miał czasu za dużo dla ciebie. No. O, jaka buźka sympatyczna. Do kamery się uśmiecha, no.
Tak? Mały skrzacie ty.
No.
A już nie jesteś taki mały, już tam powiem, jest co nosić teraz.
Już jesteś, no.
O, jest. Jest, jest.
Ręka odpada. <laughs>
Nabierzemy tu mięśni troszkę.
No.
Oby nie za dużo trzeba było.
O, on trze nosek trochę, on tak musi, no. Dobra. No dobra, starczy.
Też trzeba go będzie przebrać chyba, nie? To jest coś takiego.